Stand clear of the closing doors.
Pielgrzymka rowerowa z Bostonu do amerykańskiej Częstochowy w Doylestown zgromadziła ponad 200 uczestników.
Szósta międzystanowa pielgrzymka rowerowa pod nazwą Wierni Wierze na rowerze przejechała 350 mil, czyli 560 kilometrów z Bostonu do amerykańskiej Częstochowy w Doylestown koło Filadelfii.
Jak co roku, każdy mógł sam wybrać miejsce startu w zależności od własnych możliwości. Na pielgrzymce pojawili się nie tylko wszyscy ubiegłoroczni pielgrzymi, ale też wielu nowych.
Pierwszą pielgrzymkę jechałem, to była zerowa pielgrzymka w 2015 roku w intencji dla mojego taty. Wtedy nikt nie chciał ze mną jechać, każdy mówił, że to jest szalony pomysł. Pojechałem sam. Obiecałem Panu Bogu, że stworzę tę pielgrzymkę rowerową, tylko żeby mojego tatę uzdrowił lub zabrał go do siebie, żeby nie cierpiał ani jednej godziny. Pan Bóg zabrał mojego tatę do siebie, mój tata nie cierpiał ani jednej godziny w dzień Świętego Krzysztofa i zapoczątkowałem pielgrzymkę rowerową.
W czasie pielgrzymki wszyscy nocowali w budynkach kościelnych, gdzie mieli dostęp do pryszniców i ubikacji. W ciągu dnia otrzymali nie tylko śniadanie, obiad i kolację, ale też zimne i gorące napoje.
Jest to moja szósta pielgrzymka z Bostonu, 360 mil w 7 dni. Mnóstwo wspaniałych wrażeń ze wspaniałymi pielgrzymami.
Jest to takie bardzo radosne przeżycie, ponieważ niesiemy swoje intencje do Matki Bożej Częstochowskiej.
Przeżyciem niesamowitym jest pielgrzymka. To jest coś, co zmienia życie.
Każdy uczestnik brał na siebie pełną odpowiedzialność za siebie i innych uczestników pielgrzymki.
Sam w to nie mogę uwierzyć. Pielgrzymka powstała z Bostonu. Jedziemy 7 dni, 350 mil.
Stand clear of the closing doors.